Lafayette w Luizjanie, rok 1999. Policjant aresztował 10-letnie dziecko za wybicie zębów 15-latkowi. To był pierwszy nokaut Dustina Poiriera. Dustin znokautował go, wybijając mu zęby i łamiąc szczękę, a on był 5 lat starszy od Dustina.
Dustin like knocked out his teeth and broke his jaw, and he was like 5 years older than Dustin. And we had to
Ojciec Dustina opuszcza go, kiedy ma tylko 5 lat, więc jak wielu chłopców w jego wieku, dorastając w trudnej okolicy i w rozbitej rodzinie, Dustin często wdaje się w wiele bójek. On kocha się bić.
He loved to fight.
Mój ojciec był wojownikiem, mój dziadek był wojownikiem.
My father was a fighter. My grandfather was a fighter. It's just in my blood.
To po prostu jest w mojej krwi. Oni organizowali te bokserskie walki u nas w okolicy.
He'd get these boxing matches going on in the neighborhood.
To właśnie wtedy zaczął wagarować i trafił do sądu dla nieletnich, obozów wychowawczych i zakładów poprawczych dla nieletnich i wszystkie tego rodzaju
Ended up in juvenile courts and boot camp and juvenile jail and all of that stuff.
When I got out of that, I just never went back to school.
rzeczy. Kiedy wyszedłem z tego, po prostu nigdy nie wróciłem do szkoły. Wyrażenie u dzieci chęci i pragnienia walki jest często źle widziane w naszym cywilizowanym społeczeństwie, chociaż w różnych czasach i kulturach było to coś powszechnego i użytecznego. Jedyną dobrą rzeczą, która wynika z jego lat w wieku szkolnym, jest spotkanie z kobietą, która wierzyła w niego od samego początku i dostrzegła jego potencjał. Wierzyła we mnie w chwilach, gdy ja sam nie wierzyłem.
She believed in me at times I didn't believe.
A potem się pobraliśmy, wiesz, gdy mieliśmy 20 lat.
20 years old. Yeah. This is a picture of me right when I started training.
Tak, to jest moje zdjęcie.
I was probably about 200 pounds in that picture.
Właśnie wtedy zacząłem treningi. Ważyłem prawdopodobnie około 200 funtów.
Big transformation.
Duża transformacja. Kiedy zaczął trenować boks, spotkał zawodnika UFC zwanego jako
Crazy Tim.
Yeah.
Tak, spotkałem go w 1998.
I've met that guy in 98, I think.
First
Something
Chyba był
black
like that.
pierwszym czarnym pasem BJJ w
belt in Louisiana.
Is he really?
Luizjanie.
He was like very high level early, early on in the game.
Był na bardzo wysokim poziomie, już we wczesnych latach gry.
I was just a young guy trying to fight.
Kiedy spotkałem Tima, byłem tylko młodym chłopakiem, który chciał walczyć. Jeden z moich zawodników, Mike, powiedział: hej, ten chłopak tutaj jest niesamowity, jest amatorem, ale powinieneś z nim sparować.
One of my guys, Micah, said, hey, this kid right here, he's unbelievable. He's an amateur, but you need to go spar with him. So I put my mouthpiece in, I put my gloves on. Me and Dustin did a couple rounds, and I went in the bathroom, and I spit my mouthpiece out, and a bunch of blood came out of my mouth.
Włożyłem ochraniacz na zęby, założyłem rękawice. Ja i Dustin wykonaliśmy kilka rund. Potem poszedłem do łazienki i wyplułem ochraniacz na zęby, a z moich ust wypłynęła krew.
And I was fighting the UFC at the time. And I looked at myself in the mirror, and I said, this kid's going to be a world champ.
A walczyłem wtedy w UFC i spojrzałem na siebie w lustrze i powiedziałem sobie, ten chłopak będzie mistrzem świata. Szalony Tim przyjmuje Dustina pod swoje skrzydła i zaczyna go trenować. Wreszcie znalazł to, czego szukał przez cały ten czas.
Finally found what he's been looking for all this time.
Wiem, że czekał na to przez całe życie, aby wspiąć się na coś i podnieść swoje ręce w górę.
I know that he has been waiting his whole life.
Zanim dalej zagłębimy się w tę historię, mam do was wielką prośbę. Ponad 80% oglądających moje filmy nie subskrybuje tego kanału.
That's fucking illegal.
Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz, aby ten kanał mógł trafiać do większej liczby fanów MMA. A trening był absolutnie brutalny. W tych chwilach odnalazł siebie, odnalazł w sobie dumę, odnalazł szacunek dla samego siebie, znalazł swoje życiowe powołanie. Walka dała mu możliwość nie tylko wyrażania siebie, ale także spędzania czasu i poświęcania swojej energii w sposób, który nie tylko był owocny, ale także go wyzwalał i motywował. Dustin zaczął swoją karierę od walk na małych lokalnych galach. Zadebiutował w profesjonalnym MMA w maju 2009 roku, walcząc 7 razy w 13 miesięcy, z tylko jedną walką poza jego rodzinnym stanem Louisiana. W końcu Poirier został zauważony przez jedną z największych organizacji MMA tamtej ery, World Extreme Cage Fighting, w sierpniu 2010 roku. Poirier zadebiutował w walce przeciwko wszechstronnemu zawodnikowi Danemu Castillo, Choć pojedynek miał swoje momenty i obaj zawodnicy pokazywali imponujące umiejętności, to Castillo ostatecznie wygrał jednogłośną decyzją sędziów, fundując Dustinowi pierwszą porażkę. Jednak to nie zatrzymało jego postępów. Poirier natychmiast wrócił do treningów i stoczył kolejną walkę. Był zdeterminowany udowodnić organizacji, że zasługuje na walki z najlepszymi. Jego następnym przeciwnikiem został Zach McElwright, a walka odbyła się 11 listopada 2010 roku. Tym razem Poirier był zdeterminowany, aby wygrać walkę. Rozpoczął ją mocno, wykorzystując presję i precyzyjne uderzenia, co pozwoliło mu na zwycięstwo przez TKO w pierwszej rundzie. Zanim Poirier mógł odnieść drugie zwycięstwo z rzędu, organizacja World Extreme Cage Fighting połączyła się z UFC w końcówce 2010 roku. Na początku następnego roku wszyscy zawodnicy znajdujący się w składzie World Extreme Cage Fighting zostali włączeni do nowej organizacji, co oznaczało, że Dustin Poirier teraz szuka swojego debiutu w UFC i chciał tego jak najszybciej. Jose Aldo miał się zmierzyć z Joshem Grispim na UFC 125, ale mistrz musiał się wycofać z walki z powodu kontuzji pleców. Poirier widział swoją szansę i zgłosił się jako zastępstwo za Aldo, a zaskakująco UFC się zgodziło. To była ogromna walka dla Poiriera, biorąc pod uwagę, że Grispi był numerem 1 na liście pretendentów do tytułu kategorii piórkowej. Mimo że Poirier uznawany był za utalentowanego, obiecującego zawodnika mającego 21 lat, nie mógł oprzeć się uczuciu, że nie brano go na poważnie, co wyraził w różnych wywiadach przed walką z Grispim. Walka została zaplanowana jako co-main event gali UFC 125. Sam pojedynek był kompletnym zaskoczeniem dla widzów, którzy nie oczekiwali zobaczyć debiutanta walczącego z jednym z najwyżej sklasyfikowanych zawodników dywizji. Jednak kibice byli jeszcze bardziej zdziwieni, gdy obserwowali, jak młody Poirier dominował w tej walce. Poirier pokazał swoje umiejętności we wszystkich płaszczyznach walki. W procesie dowiódł światu, że jest zdolny rywalizować z najlepszymi, jakich UFC ma do zaoferowania, nawet w tak młodym wieku, wygrywając przez jednogłośną decyzję sędziów. Poirier zaczął być coraz bardziej rozpoznawalny ze względu na swój poważny zestaw umiejętności. Lata treningu bokserskiego Poiriera w końcu zaczęły przynosić efekty, a niektórzy już twierdzili, że jest jednym z najlepszych bokserów w UFC. Jego charakterystyczny styl walki, oparty na bijatyce, zapewniał, że niezależnie od tego, z kim dzielił oktagon, walka kończyła się źle dla jego przeciwnika lub fani oglądali absolutną bitwę na środku klatki. Po zwycięstwie nad Grispim Poirier kontynuował serię zwycięstw, pokonując Jasona Younga, Pabla Garzę, a następnie poddał młodego Maxa Hollowaya w pierwszej rundzie na UFC 143. Jednak po tym zwycięstwie Poirier po raz pierwszy doświadczył porażki w UFC, kiedy był główną atrakcją gali w walce przeciwko Sung Youngowi, znanemu jako koreańskie zombie 15 maja 2012 roku. Ta porażka nie zniechęciła tej wschodzącej gwiazdy. Poirier był zdeterminowany, że będzie kontynuował wspinanie się w górę rankingu UFC.
W ciągu kolejnych 2 lat zebrał bilans 4 zwycięstw i jednej porażki, zdobywając przy tym dwie efektowne wygrane. To doprowadziło do największej walki w jego karierze, pojedynku ze wschodzącą gwiazdą, Conorem McGregorem. Starcie Poirier kontra McGregor odbyło się na gali UFC 178 we wrześniu 2014 roku. W okresie poprzedzającym walkę pojedynek otrzymał dużo uwagi mediów, co podniosło poziom popularności Poiriera. Fani wiedzieli, że mogą spodziewać się pojedynku pełnego wymian w stójce na najwyższym poziomie, biorąc pod uwagę, że obaj zawodnicy preferują walkę na nogach. Chociaż fani spodziewali się bójki trwającej 3 rundy, McGregor zdołał wygrać przez TKO z Poirierem już w pierwszej rundzie. Po porażce z McGregorem Poirier zdecydował się przejść do wyższej kategorii wagowej, dywizji lekkiej. Później wyjawił, że powodem tego było to, że miał trudności z redukcją wagi i chciał nadal walczyć tak często, jak tylko mógł. Kiedy Poirier zdecydował się przejść do wagi lekkiej, fani mieli nadzieję, że wciąż dostaniemy ten sam styl walki pełen presji, do którego się przyzwyczailiśmy. I nie zawiedliśmy się, gdyż z biegiem lat Poirier udoskonalał każdy aspekt swojej gry. Szybki postęp Poiriera był widoczny w jego pierwszych 5 walkach w kategorii lekkiej, w której zdobył 3 wygrane przez nokaut, ale również został znokautowany przez Michaela Johnsona. Poirier odbił się po tej porażce, odnosząc większościowe zwycięstwo na punkty nad Jimem Millerem na UFC 208. Następnie Poirier zmierzył się z Eddiem Alvarezem, jednym z najlepszych lekkich w historii UFC. Walka odbyła się na UFC 211 13 maja 2017 roku. Niestety walka została przerwana po nielegalnym kolanie ze strony Alvareza, co spowodowało, że pojedynek zakończył się bez rozstrzygnięcia. Po starciu z Alvarezem Poirier wszedł w jedną z najlepszych pas zwycięstw w swojej karierze. Zdominował 3 najlepszych zawodników w dywizji, zaczynając od Pettisa. Następnie Poirier zdobył zwycięstwo nad Justinem Gaethje oraz w rewanżowym starciu nad Eddiem Alvarezem.
Alvarez is still swinging though. Look at this. What a warrior, Eddie Alvarez. Dustin Poirier finished.
Te zwycięstwa zapewniły mu walkę o tymczasowy tytuł i rewanż z Maxem Hollowayem, który odbył się na UFC 236 w kwietniu 2019 roku. Max Holloway dążył do zdobycia statusu podwójnego mistrza, podczas gdy Poirier szukał swojej pierwszej szansy na złoto w UFC. Ostatecznie Poirier wygrał wyrównaną walkę przez jednogłośną decyzję i został tymczasowym mistrzem wagi lekkiej UFC. Tego wieczoru przerwał również serię 13 walk bez porażki Hollowaya, co zaowocowało otrzymaniem bonusu walki wieczoru. Po tym zwycięstwie Poirier już miał zaplanowaną następną walkę o prawdziwy pas mistrzowski z Khabibem Nurmagomedowem. Poirier spotkał się z Khabibem na UFC 242 7 września 2019 roku. Chociaż fani mieli nadzieję, że Poirier może być tym, który zatrzyma niszczycielską siłę Khabiba, nie udało się to. Dustin stawił dobry opór i nawet złapał Khabiba w duszenie ciasną gilotyną w trzeciej rundzie, ale Khabib zdołał się uwolnić. Po uwolnieniu Poirier był wyraźnie wyczerpany, a Khabib wykorzystał tę sytuację, poddając Poiriera duszeniem zza pleców.
Nurmagomedov under the chin. There's the tap.
Khabib Nurmagomedov!
Po nieudanej próbie zdobycia tytułu mistrza Poirier musiał wrócić do tablicy i przeanalizować swoje kolejne kroki. Jego następna walka była imponującym zwycięstwem przez jednogłośną decyzję nad Danem Hookerem na gali Fight Night w czerwcu 2020 roku. To zwycięstwo doprowadziło do długo wyczekiwanego rewanżu z byłym mistrzem w dwóch kategoriach wagowych Conorem McGregorem. Obaj mieli stawić sobie czoła na UFC 257 w styczniu 2021 roku. Walka ta była wielce oczekiwana przez fanów i obserwatorów, a wszyscy byli ciekawi, jak potoczy się starcie tych dwóch zawodników. Poirier zakończył walkę z irlandzką supergwiazdą przez techniczny nokaut w drugiej rundzie. To była pierwsza porażka McGregora przez nokaut w zawodowej walce MMA. Wynik pojedynków między Poirierem a McGregorem wynosił teraz 1-1, co skłoniło UFC do podjęcia decyzji o konieczności rozegrania trzeciego starcia, aby raz na zawsze wyłonić zwycięzcę. Poirier i McGregor spotkali się ponownie 6 miesięcy później na gali UFC 264. To była trzecia i decydująca walka między nimi, która miała rozstrzygnąć, kto wyjdzie z tego pojedynku jako zwycięzca. Niestety i tym razem rzeczy poszły strasznie źle dla McGregora. Sędzia zatrzymał walkę w pierwszej rundzie i ogłosił zakończenie przez techniczny nokaut. Okazało się, że McGregor doznał złamania kości piszczelowej, przez co nie był w stanie kontynuować walki. Po dwóch imponujących zwycięstwach Dustin Poirier zdobył kolejną szansę walki o tytuł wagi lekkiej z Charlesem Oliveirą, jako że Khabib po walce z Justinem Gaethje zwakował pas. Poirier i Oliveira spotkali się w oktagonie na UFC 269 11 grudnia 2021 roku. Wyglądało to jak déjà vu dla Poiriera, stawiał twardy opór, trafiał Oliveirę potężnymi ciosami, ale podobnie jak w pojedynku z Khabibem 2 lata wcześniej, Poirier został poddany w trzeciej rundzie za pomocą duszenia zza pleców. Po kolejnej porażce i ponownym przegapieniu szansy zdobycia mistrzostwa wagi lekkiej UFC, Poirier przez rok nie walczył. Michael Chandler nieustannie wyzywał Poiriera od dłuższego czasu, aż w końcu Poirier przyjął wyzwanie i obaj zawodnicy spotkali się na UFC 281 12 listopada 2022 roku. To była kolejna ważna walka dla Poiriera, która miała na celu przywrócenie go na ścieżkę do tytułowej walki. Ta walka była zapowiadana jako starcie, które przyniesie ogromne emocje, ponieważ obaj zawodnicy uwielbiają ostrą bijatykę na środku oktagonu. Podczas gdy Chandler zdołał trafić Poiriera kilkoma mocnymi ciosami, Poirier wydawał się być nieco lepszy na nogach i wykorzystywał różne techniczne uderzenia, by osłabić Chandlera. W trzeciej rundzie walki Poirier zdołał poddać Chandlera duszeniem zza pleców i zwyciężył. To zwycięstwo było imponującym powrotem Poiriera do formy i dowodem na to, że nadal jest jednym z czołowych zawodników wagi lekkiej UFC. 29 lipca 2023 roku odbyło się UFC 291, na którym Dustin Poirier zmierzył się z Justinem Gaethje po raz drugi, a na szali pojedynku był pas BMF, który ostatnio został opuszczony przez Jorge Masvidala po jego odejściu na emeryturę. Po wyrównanej pierwszej rundzie z Gaethjem trafiającym wieloma ciosami i low kickami oraz Poirierem trafiającym mocniejszymi pojedynczymi uderzeniami, Na początku drugiej rundy Justin Gaethje wyprowadza wysokie kopnięcie na głowę, którym nokautuje Poiriera i zdobywa pas największego skurwiela. Samo kopnięcie było bliźniaczo podobne do tego, którym Leon Edwards znokautował Usmana rok wcześniej na UFC 278, które też odbyło się w Salt Lake City. Dustin Poirier pozostaje jednym z czołowych zawodników w tym sporcie, pomimo wszystkich odniesionych porażek. Zdobył uznanie fanów za serce do walki i stoczone wojny w oktagonie.